Siedzi sobie kukułka na wysokim buku.
Po...
Ile razy tam spojrzysz, tyle razy kuku. Śpiewajmy. Ojra tiriri, ojra kuku. Ile razy kuku?
Raz.
Kuku, ojra tiriri, ojra kuku, ojra tiriri, ben.
No to jeszcze raz i, i więcej raz.
I teraz pięć razy kuku.
No.
Siedzi sobie kukułka na wysokim buku.
Nie, trzy.
Ile razy tam spojrzysz, tyle razy kuku. Śpiewajmy.
Pięć razy.
Ojra tiriri, ojra kuku, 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 kuku.
Oj.
Ojra tiriri, ojra kuku, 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 kuku. Ojra tiriri, ben.
Brawo! Ukłoń się, ukłoń się tak.